Hej, cześć, witajcie, z tej strony Aifoz, a dzisiaj sobie nagrywamy, <laughs> jak widzicie, z Survivala. Z modami oczywiście. Mam mody, więc no. Zostawcie 5 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii, no. I dzięki za 40. O! Jezus Maria! A! Jezus Maria! Jaj, <laughs> i zabita zostałam. No. Więc dzięki za 33 łapki w górę i napiszcie w komentarzu hashtag wakacje, bo aktualnie wróciłam z wakacji. No. Dobra, więc lecimy teraz tak, musimy, jak to się nazywa, robimy ten, najpierw to bierzemy. Dobra. Dobra, więc napiszcie w komentarzu, jak wam mija dzień. W ogóle ja zaraz będę szła na przykład na skatepark, włączę, zmontuję ten film i ogarnę. Jesteśmy na wersji 1. Czekajcie, bo ktoś przyszedł. Dobra, już jestem. Czekajcie, muszę założyć słuchawki. Dobra. Mamy, więc teraz biorę to. Czekajcie, bo... Dobra. Dobra, bierzemy. Wezmę jeszcze to. Czekajcie, zobaczę jedno. A, dobra. O Jezus. O Jezus Maria. O Jezus. O Jezus.
Dobra. Dobra. Dobra, biorę to. O jest. Czekajcie. Wezmę tu. Dobra. Dobra. Dobra, idziemy szukać jakiegoś fajnego miejsca na zamieszkanie. Zrobię oddzielny odcinek zbudowania właśnie tego mieszkania. Dobra, tutaj ja bym zrobiła, albo na drzewie. Tu albo na drzewie. Ale na razie tutaj zróbmy siedzibę. Tu, tam jest zwykły i ja bym tutaj zrobiła. No, taką siedzibę małą. Dobra, to na razie zrobię małą siedzibę. Dobra. Więc dobra. Więc. Dobra. Dobra, lecę po więcej. O, papuga. O, właśnie, papugę może oswoimy. I macie tutaj listę chyba, co mam zrobić. Mam już kilka pewnie już zrobionych. Nie mam zapisanych, ale w następnym odcinku będę miała zapisane i będę wam mówić, co konkretnie mam zrobić. Dobra, kurde. No nie, nie mogę. Kurde. Nie wiem. Nie mogę znaleźć. Dobra, lecimy.
Lecimy, lecimy. Przepraszam, jak słyszycie moje oddychanie. Więc no. Dobra, o Jezus. Dobra. Dobra, biorę tu. Benz, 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 benz. I teraz... Dobra. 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 Więc... O Jezus, przepraszam. Zminimalizowałam tą. Jak to się nazywa? Mam polskie, więc po prostu na razie sobie zmienię w następnym odcinku na inne, bo 2, 3, 2, 7 potrzebuję. Dobra. Dobra, to są okna nasze. Tylko wezmę. Dobra. Dobra. Mamy na razie taką siedzibę, więc... A, i od razu na odcinku będź normalny. Proszę. Udostępnij, wyłączone. Proszę. Nie mogę zmienić. Gamę, mode 1. Jak widzicie, nie działa. Więc po prostu to jakby nie działa. O Jezus, tutaj zapomniałam, by jakiś pająk tam wlazł i nie fajnie by było. Więc widzimy się, jak będzie już jasno. Dobra. Jak widzicie, jest dalej. To też jest. Więc jakby... No. A, <laughs> jeszcze nie jestem, więc widzimy się serio, jak będzie. Dobra, jak widzicie, jest już jasno. Jak widzicie dalej, nie mam, od razu mówię, że nie mam jak jakby cheatować, więc no.
Trzeba jakoś tu... Dobra, wiecie co? Zaraz wracam, tylko ustawić sobie tu spawn pointa. Nie wiem jak, ale sobie jakoś ustawię. Dobra, mam. Więc teraz tak. O Jezus. Tamten, więc idziemy na wyprawę po jakieś jedzenie, bo mam zero jakby tego. Jak widzicie, mamy jedzenie, będę pełnoprawnym Seedem, czy nie, nie Seedem, tym Miltonem. Pozdrawiam, jak oglądasz. <laughs> Nie no, żartuję, <laughs> nie wątpię, żeby to oglądał, więc jakby no. Ale polecam. Kanał macie w opisie, najprawdopodobniej, a jak nie, to trudno. Więc lecimy do góry. Dobra. Dobra, mamy to. Bierzemy to. Jedziemy, jemy sobie arbuzika. A! Jezus Maria. Lecimy jeszcze na dół. Jest! Mamy żelazo. Dobra. Dobra.
Zrobimy może, jak będę miała już żelazne rzeczy i w ogóle ogarnę takie rzeczy, to zrobimy może odcinek z kopalni może. A Minecraft Miasto na razie nie działa, ponieważ mam problemy z internetem i ledwo co nawet wrzucam odcinki, więc jakby na razie odcinki z Minecraft Miasta nie będą robione. No. Chyba że solo. A Wizard Academy będzie za 2 dni lub coś w tym stylu. Będzie za 2 dni prawdopodobnie. Więc no. Dobra. Chyba git. Wszystko mamy. Wszystko mamy. Więc lecimy do góry. Dobra. Więc lecimy teraz chyba w tamtą stronę to było. Dobra, mamy tam. Weźmiemy jeszcze trochę kakao. Nie ma kakao. Macie tutaj wstawkę XD. Dobra. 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 Proszę. Mamy coś w tym stylu. Dobra. Niech to będzie. Teraz, o Jezus Maria. Dobra. Dobra. Czekajcie, zjem sobie. Dobra. Lecimy na tą. O, tą. Dobra. O, są krówki. Właśnie o to mi chodziło, żeby, wiecie, żeby wziąć i żarcie normalne wziąć, a nie, wiecie, a nie same arbuzy. Są dobre, ale no wiecie, mało dają do jedzenia. A surowa wołowina, a wołowina ugotowana to bardzo fajne. To jest dobre. Dobra jest, jakby dużo daje, więc... Dobra, wiecie co? Myślę, że pojedziemy na wyprawę w poszukiwaniu żarcia. Jak coś, to się zabije po prostu w jakiś sposób. Nie, nie mogę się zabić. Dobra. Na wprost jedziemy. Nie mogę się zabić, bo ten, jak to się nazywa? Bo ten...
Jak to się nazywa? Ten jak... Kurde, jak to wytłumaczyć? Jakby... Czekajcie, zapomniałam, co mówiłam. Macie tu powtórkę, co ja mówiłam. Jeszcze przypomnę i dopiero dokończę. Dobra, widzimy się, jak już znajdę jakiegoś, bo już widzę, że... Dobra, zbieramy. Dobra, bierzemy to. Bierzemy to, żeby jak coś to pandy mieć. O kurde! Dobra, wiecie co? Chyba zaraz... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wezmę to. Dobra, lecę poszukać mojej łódki i widzimy się. Jezus Maria! A! A! Yeah! Pokonały się! <laughs> Hehe. Wezmę to. O, Enderman. Nie będę go prowokować, bo on nie chce.
Ej, czekajcie, bo ja nie mogę znaleźć swojej łódki. O kurde, to się porobiło. Ja łódki nie mogę. O fuck. O fuck. Tutaj. Tutaj jest. Dobra. Znaczy, nie wiem, czy tu nie widzicie tego, ale w tym miejscu chyba wylądowałam wtedy. O kurde. Dobra, to widzimy się, jak już będę po prostu w domu. Dobra, już jesteśmy jakby było długo czekania i w ogóle, ale no. Dobra, więc teraz tak. Może zrobimy łóżeczko, bo nie mamy łóżeczka. Łóżko. Łóżko. O, jak to się... Łóżko. Łóżko. Dobra. Nie, no wiem, jak to się robi, ale nie mamy <laughs> tego. Jakby tego nie mamy. Nie mamy tego wełny, więc po prostu poszukam jej i widzimy się. Dobra, więc mamy, jak widzicie, nie ma nic, więc jak widzicie mamy. Dobra, więc lecimy do domu. Jak widzicie, ładnie to wszystko jest. Więc w ogóle port musimy zrobić, więc zostawcie tego suba i łapę w górę, no!
Dziękuję, jak to zrobiliście. Dobra, więc teraz już się z wami żegnam, więc zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu hashtag wakacje i zostawcie 5 łapek w górę, to kolejny odcinek z tej serii jakby. No, więc no, mam nadzieję, że zostawicie. Proszę. Proszę! No, więc no. <laughs> Więc w następnym odcinku będzie, jak to się nazywa? Będzie... Będą ciekawsze rzeczy na pewno, będę budowanie domu lepszego, a jak nie, to po prostu gospodarowanie go, więc na razie, pa!